No witam. Dorwałem ostatnio taki opał. To jest jakiś tam opał antysmogowy. Ja już go otwierałem. Jeden worek mi się rozerwał i bardzo mi się spodobał ten węgiel, bo jak się go dotyka w workach, on szeleści i słychać, że jest yy, suchy, że nie jest jakiś tam mocno zawilgocony. Chociaż ja go tutaj na suszarę swoją wrzucę i trochę go przesuszę. Tutaj z tej tabeli, co producent podaje, są takie ciekawe różne informacje na jego temat. I jedną z takich fajniejszych informacji to jest to, że wartość opałowa to jest minimalna dwadzieścia sześć megajouli, czyli to jest no fajnie, fajnie, bo zawsze podają, że do, a tu jest, że od. No to się dobrze zapowiada. No tutaj jeszcze ta wilgotność, że piętnaście procent, to tak, faktycznie on jest suchy. On jest suchy, ale ja go jeszcze lekko przesuszę, wrzucę go na zbiornik i zobaczę, jak on się spala, jak to wychodzi. No, na razie czekam, aż opróżni się tamten yy, zbiornik z ostatniego węgla, co kupowałem, i tego antysmogowca rzucę. Zobaczymy, jak on się spala. Baniak zasypany, sto kilogramów. Ładnie wygląda ten węgiel, bo jest czyściutki, nie widać żadnego kamienia, nic. Yy, suchy, przesuszony. I teraz jak to na palniku wygląda. Zassał go już. Ładnie widać płomień, ładnie wygląda. Wysoka temperatura. No można mieć zastrzeżenia, że troszeczkę małych cząstek jest i wypadają z palnika, no ale to trudno się mówi. Yy, kupiony był w Bricomarché dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy za sto kilogramów, to jest sto kilogramów wrzucony. No i czekam, jak to będzie się hajcować. Właśnie zbiornik się dopala, już jest prawie pusty. No tak wygląda po spaleniu całego zbiornika. No popiół. Jest jakieś, ja wiem, z wiaderko jego tutaj. Nie jest to jakiś zwarty popiół. Nie ma tej szlaki takiej. No jest dość delikatna ta szlaka taka, że się zaraz rozlatuje. Palnik się nie blokuje niczym. No ładnie to wygląda. Tak jak producent podaje, no jest tam do dziesięciu procent zawartości yy, popiołów. Fajnie się pali ten węgiel. Muszę powiedzieć, że stabilnie pracuje, dość szybko kocioł nabiera temperatury.
No. Antysmogowiec. Tak jak uciekać koty. Uciekać, uciekać. Antysmogowiec, jak jest tu podane, faktycznie on mało kopci, dobrze się wypala. No polecam. Następnym razem na pewno go też kupię. Udany węgiel, tysiąc złotych tona. Także na razie jadę na tym. Dobra, trzymajcie się, cześć.